Jak budować swój portfel inwestycyjny? Ze mną Jarosław Knap, współzałożyciel Stowarzyszenia Budowniczych Domów i Mieszkań, analityk finansowy, analityk mieszkaniowy, znawca rynku nieruchomości, ponad 20 lat doświadczenia na tym rynku. Pracujesz z inwestorami, obsługujesz inwestorów, deweloperów. Mógłbyś nam proszę doradzić, jak krok po kroku zbudować swój portfel inwestycyjny?
Portfel inwestycyjny ja zawsze radzę budować oparty na kilku nogach, tak żeby uzyskać stabilizację. Jedną z tych nóg, które polecam, są nieruchomości i portfel nieruchomościowy. Tutaj najlepiej zacząć jest od takich najprostszych, ale i najbezpieczniejszych lokat, czyli lokowania w mieszkania.
Mhm.
Mieszkania są produktem, który jest, jeśli oczywiście jest dobrze wybrany, czyli ma dobrą lokalizację, jest w większym mieście i jest łatwo wynajmowalny i łatwo sprzedawalny, to jest najlepszym produktem i najbardziej bezpiecznym.
Tak. Tak.
Raz w ciągu całej mojej długiej kariery zdarzyło się, że ceny mieszkań poszły na dół. To był wielki kryzys spowodowany kryzysem kredytów subprime w Stanach.
Mhm.
Z reguły jest tak, że ten rynek się zatrzymuje, potem albo sporo idzie do góry, albo trochę idzie do góry. Jesteśmy już niewiele przy tej kresce średniej unijnej, więc już dużo tych podwyżek takich nie będzie. Niemniej jednak przy mieszkaniach mamy dwa aspekty rentowności. Po pierwsze, możemy się spodziewać, że w przeciągu kilku lat, powiedzmy, pójdzie ta cena nieruchomości 5-10%, jakąś x wartość, ale do góry i to jest pierwsza wartość, którą mamy.
Tak.
A druga wartość to możliwość wynajmu tej nieruchomości, czyli mamy co miesiąc pewną dedykowaną kwotę, która w dobrych czasach mniej więcej była porównywalna do raty kredytu.
Mhm.
Czyli po tym pierwszym momencie, kiedy musimy zacisnąć pasa, mieć ten wkład własny, jakiś tam kredyt i zaczynamy to inwestowanie od pierwszego mieszkania, co jest najbezpieczniejsze, zaczniemy przechodzić na ten etap, że <clears throat> wynajem będzie nam spłacał ratę kredytową. I to jest sytuacja optymalna. Znam przynajmniej kilka osób, które w ten sposób zbudowały portfel kilkunastu nieruchomości, no bo tak naprawdę my nie dokładamy co miesiąc już pieniędzy, tak? Musimy zaczekać tylko, za ile lat nam się to zwróci i po tym okresie mamy wartość samą w sobie dodatkową, bo mamy po prostu mieszkanie, które jest spłacone, które jest naszym kapitałem najlepszą emeryturą tak naprawdę.
Mhm.
Wiadomo, że system emerytalny nie będzie radosny, ponieważ no, ta struktura wiekowa jest mniej korzystna, znaczy mniej osób pracuje, dużo więcej jest emerytów, tam chyba w 2050 roku w Polsce będzie więcej seniorów niż ludzi pracujących. W związku z tym ja polecam zabezpieczanie emerytalne właśnie w tego typu inwestycjach. Bo jeśli my to wszystko spłacimy, no to potem możemy sobie to mieszkanie sprzedać. Ale to są mieszkania, które powoli możemy też budować w portfelu, na przykład na wynajem krótkoterminowy, na wynajem długoterminowy. Tu mamy przykład Warszawy, gdzie mnóstwo ludzi inwestuje w mieszkania, które wynajmuje po prostu przez Airbnb. Na razie ten rynek w Polsce jeszcze nie jest regulowany. W Berlinie już są protesty, że za dużo ludzi wynajmują, ale u nas można zarabiać sporo pieniędzy, nie korzystając z tego najmu długoterminowego, mniej rentownego, tylko tego, który jest najbardziej rentowny, czyli tego krótkiego. Tu też należy uważać, żeby nie przeliczyć się, bo na przykład w Warszawie te ceny najmu spadają. Ponieważ bardzo dużo ludzi wpadło na ten pomysł, że będzie turystom wynajmować, no to im więcej jest mieszkań wynajmowanych turystom, tym te ceny wcale nie rosną, tak? Podaż, popyt. Część moich znajomych inwestorów, którzy się zajmowali tym rynkiem, kupując mieszkania, często na kredyt w części, które wynajmowali w systemie Airbnb, rezygnuje, ponieważ ceny zaczęły spadać tych wynajmów turystycznych.
Tak.
Z kolei ceny najmu długotrwałego trochę idą do góry i oni mówią, ok, tamten rynek jest świetny, jest dużo bardziej rentowny, ale ma też swoje problemy, tak?
Tak.
Taki turysta zrobi imprezę, problem z sąsiadami.
Tak.
Taki turysta zdewastuje mieszkanie, no trzeba je odnowić.
Tak.
W związku z tym, patrząc się na plusy i minusy, może warto przejść na ten rynek najmu długoterminowego, no bo on jest najbardziej bezpieczny. Ja zawsze mówię, zacznijmy od pierwszego mieszkania na najem długoterminowy.
Tak.
Pamiętajmy, dobra lokalizacja, szybki tramwaj wkoło przedszkola, szkoły, no i najlepiej jeszcze uczelnie i biurowce, i park.
I park. Duży park. Tak, dokładnie.
Czyli to, co wszyscy mówią, no grunt to grunt w dobrym miejscu, tak?
Tak, grunt to lokalizacja.
Czyli lokalizacja.
<laughs> Grunt to lokalizacja.
I to się nie zmieni i to jest wartość mieszkania. Te mieszkania w dobrych lokalizacjach, jestem przekonany, że będą dużo większą miały wartość za 5-10 lat niż te ze słabą miejscówką.
Tak, dokładnie. Okej, wróćmy do tego, jak budować swój portfel inwestycyjny. Mamy możliwości najmu krótkoterminowego, długoterminowego. Co jeszcze?
Mamy jeszcze możliwości zakupu gruntów. Możemy kupować grunt na przykład w miejscowościach podkrakowskich, w których nie istnieją niestety plany miejscowe, ale widać dążenie gminy, żeby ludzie tam Bo gmina po prostu nie ma pieniędzy na te plany.
Tak.
To nie jest wina włodarzy, że nie tworzą planów miejscowych dla, nie wiem, 15 wiosek. Po prostu nie mają na to pieniędzy, wolą wydać na kanalizację. Miejscowości wokół Krakowa, szczególnie te trochę bardziej oddalone niż Wieliczka, na przykład i Skawina, bardzo chętnie przyjęłyby nowych mieszkańców. Bo jeśli powstanie tam, nie wiem, 10 domów i ci ludzie się tam zameldują, to ta gmina zyskuje na podatkach.
Tak. Mhm.
Ta gmina ożywa.
Tak.
W związku z tym jest to w dużym interesie. Ja mówię o gminach poza obwarzankiem. I tutaj te ceny są dość niskie. Te ceny są, powiem, relatywnie za niskie. W związku z tym no, można oczywiście na ryzyko kupić taki grunt, ale badając wcześniej tendencję gminy, czyli czy gmina chce przyciągać mieszkańców, czy nie chce. Czy buduje tam na przykład drogi, podciąga kanalizację, czy nie. Jeśli tak, no to można w przeciągu kilku lat no, zarobić nawet 100%.
Ale zachęcałbyś ludzi, którzy nigdy nie budowali.
Nie. Nie, ja wszystkich przestrzegam. Słuchajcie, jeżeli nie wiecie, jak wygląda rynek pozwoleń na budowę, jak się tworzy plany, jak się podciąga media, przepraszam za ten takie sformułowanie branżowe, podciąga media, bo to nie chodzi o to, żeby przyjechała telewizja, tylko żeby doprowadzić prąd, gaz i wodę.
Tak. Tak. Tak, dokładnie.
To nie wiecie, jaka jest skala trudności oraz skala opłat. Bo ile na przykład w Krakowie częściowo można odzyskać pieniądze przy prywatnej inwestycji za sieć kanalizacyjną, o tyle na wsi trzeba będzie doliczyć te pieniądze, a być może to będzie taka skala, że to się przestanie opłacać. Ja zawsze mówię, że jeśli na czymś nie znasz, to pozostań w bezpiecznych instrumentach. Dużo bardziej bezpieczne jest inwestowanie w nieruchomości komercyjne, w lokale użytkowe i to w różnych aspektach. Są kondohotele, są miejsca, które się sprzedaje jako miejsca hotelowe i tu trzeba uważać, dlatego że czasem jest tam opisywane jako gwarantowana stopa zwrotu, po której potem nie ma. Trzeba uważać na lokalizację, natomiast jeśli mówimy o stopniu bezpieczeństwa, to na drugim miejscu po mieszkaniach na wynajem, moim zdaniem są lokale użytkowe w dużych kompleksach osiedlowych, czyli na przykład mamy kompleks osiedlowy, powiedzmy 1000 mieszkań, no to wiadomo, że tam na pewno będzie można wynająć lokal użytkowy na sklep typu Żabkę, na coś, co będzie obsługiwało tych lokalnych mieszkańców. Podam przykład tutaj z Zabłocia Krakowskiego, gdzie w momencie, kiedy wprowadziło się dużo młodych ludzi, to zaczęły się przyjmować sklepiki z na przykład artykułami spożywczymi, takimi ekologicznymi, ale też na przykład powstała piekarnia chleba rzemieślniczego, czyli coś, co skierowane jest do tej lokalnej grupy społecznej, która niekoniecznie chce po pracy gdzieś tam jechać do hipermarketu czy do galerii handlowej, które, jak zauważyliście Państwo, są trochę w odwrocie. Dzisiaj chcemy szybko konsumować czas wolny. To znaczy, jeśli kończymy pracę, to chcemy najlepiej na parterze koło klatki, gdzie mieszkamy, zrobić podstawowe zakupy spożywcze albo w bardzo niedalekiej odległości pójść do jakiejś knajpki ze znajomymi na kolację. W związku z tym ten rynek lokali użytkowych na osiedlach jest rynkiem, który daje sporą rentowność i moim zdaniem jest też bardzo bezpiecznym rynkiem.
Mhm. A jakie są trendy, jeżeli chodzi o inwestowanie w nieruchomości? Co jest teraz w modzie w takim znaczeniu, że co się opłaca inwestować?
Coraz więcej Polaków inwestuje w nieruchomości za granicą. Z wielu powodów. Pierwszym powodem dla tych, którzy już mają na przykład 15 mieszkań, jest to, że dywersyfikują ryzyko. No jednak za naszą granicą jest bardzo nieciekawie. W związku z tym na wszelki wypadek warto mieć te nieruchomości też dalej od tych niespokojnych terenów, czyli chociażby w Hiszpanii, w Portugalii, gdzie te mieszkania są tańsze niż w Polsce. To może wiele osób zaskoczy, ale w fajnych miejscowościach nadmorskich można kupić apartament taniej niż w Polsce, a to apartament w kompleksie, w którym jest na przykład basen wyłącznie do dyspozycji osób mieszkających w tym apartamencie. No i to jest też jakiś kierunek dywersyfikacyjny. Zresztą widać na różnych targach nieruchomości, że jest już dużo biur nieruchomości, które oferują mieszkania w Hiszpanii takie wakacyjne.
Dokładnie, jaka jest cena mniej więcej? Mówisz, że taniej jest, więc mniej więcej w jakich cenach można kupić takie apartamenty?
To zależy od rodzaju kompleksu, od jakości tego kompleksu. Ostatnio oglądałem mieszkanie 250 tysięcy euro, 60 metrów z tarasem takim 10-15 metrowym, ale to była druga linia zabudowy, przy czym to był widok boczny na ocean już.
Mhm.
Czyli no, do oceanu 5 minut spacerem.
Okej. Oczywiście Dubaj, Hiszpania, Cypr to są takie lokalizacje, w które warto inwestować.
To jest milion.
No to co, wysepki, wiadomo, Teneryfa.
Teneryfa jest bardzo atrakcyjna, przepraszam, że ci przerwałem, ale jeżeli myślimy też O takim charakterze nieruchomości, która zarabia dla nas pieniądze, ale może być dla nas miejscówką, to Teneryfa jest bardzo modna z tego powodu, że tam jest ciepło cały rok.
Mhm. Tak.
Znaczy o ile tam na Cyprze, no to musimy się zmagać z 15-12 stopniami, o tyle na Teneryfie południowej będzie 21.
Mhm.
W związku z tym możemy w środku zimy tam sobie jechać, odpocząć, a na przykład potem zostawiamy sobie szafkę, w której zostawiamy swoje rzeczy i wynajmujemy u lokalnego operatora taki apartament na 10 miesięcy pozostałe.
Mhm.
W związku z tym on pracuje dla nas jako mieszkanie na wynajem, ale jest również dla nas taką uciechą wakacyjną.
Okej. Mam do Ciebie takie pytanie. Wyobraź sobie, masz 1 000 000 złotych w gotówce do zainwestowania na rynku nieruchomości. I którą z opcji byś wybrał na rok 2025? Gdzie byś zainwestował ten 1 000 000 złotych?
Dzisiaj zdecydowałbym się na najbardziej bezpieczny segment, czyli na mieszkanie na wynajem.
W Polsce?
Tak, tak, zdecydowanie.
W jakim mieście?
Nie wiem, czy w Krakowie, dlatego że w Krakowie te ceny są trochę przewartościowane. Być może na przykład w Katowicach, gdzie relatywnie jest dużo taniej, a bardzo dobrze się rozwija cały ten region śląski i być może ta zwrot z kapitału będzie wyższy w aglomeracji śląskiej niż w Krakowie, gdzie tak naprawdę nie za bardzo już się opłaca tych mieszkań na wynajem kupować, bo jeżeli ja kupię w miarę blisko po 18-20 tysięcy, to ta stopa zwrotu nie jest tak dobra jak na przykład w aglomeracji śląskiej.
Tak.
To się może potem zmienić, bo wiadomo, to rynek jest fluktuacyjny bardzo.
Tak.
Niemniej jednak ja w dzisiejszych czasach postawiłbym na taką bezpieczną półeczkę, czyli mieszkanie na wynajem. Być może ten milion też bym trochę dywersyfikował, na przykład próbując jeszcze dołożyć kredytu i na przykład zacząć od dwóch mieszkań na wynajem.
Jaki metraż byś wybrał?
Jaki metraż bym wybrał? No, na wynajem najlepsze jest kawalerka i małe dwa pokoje z kuchnią.
Mhm.
Tu niestety od lat nic się nie zmienia, bo też najłatwiej jest wynająć kawalerkę czy takie dwa pokoje z kuchnią, czy parze, czy singlowi, bo para może się ulokować w kawalerce, bardziej komfortowo będzie miała dwa pokoje z kuchnią i ten rynek najmu jest tutaj najbardziej płynny. Jeśli mamy już 3-4 pokoje z kuchnią, no to albo musimy liczyć na dużą rodzinę, jeśli ta duża rodzina z dziećmi przyjdzie, to ona prawdopodobnie w niedługim okresie będzie chciała na przykład kupić mieszkanie.
Tak. Z doświadczenia naszego jako deweloper powiem, podzielę się tym doświadczeniem, że zauważyłam, że najwięcej klientów inwestycyjnych kupuje właśnie mieszkania mniej więcej 40 metrów albo 38 metrów, ale już dwa pokoje, czyli nie tyle kawalerka, bo właśnie kawalerki nie sprzedają się tak jakby nam inwestycyjnie, w ogóle nam się nie sprzedają jakoś tak Bardzo chodliwie.
Dokładnie.
Ale dlaczego? Dlatego, że no mamy na przykład 32 metry już kawalerkę, a 36 metrów to mieliśmy już dwa pokoje.
No to oczywiście o wiele lepiej dołożyć te 4 metry.
Więc jest to logiczne, że klient tutaj preferował te dwa pokoje i to jest rzeczywiście taki segment nieruchomości, który na wynajem bardzo fajnie się sprzedaje. A co do Katowic i do różnicy, to powiem Tobie szczerze, że też weryfikowaliśmy sobie to jakiś czas temu, że cena za metr kwadratowy statystycznie tutaj w Krakowie to jest 16 500, zaś w Katowicach to jest 10 500, to jest 6 tysięcy złotych na metrze kwadratowym. Przemnóż to sobie razy 40 metrów, no i ile Ci wyjdzie, tak? A prawda jest taka, że wynajem mieszkania w Katowicach jest w bardzo zbliżonej cenie do Krakowa. Co więcej, w Katowicach ludzie więcej zarabiają niż w Krakowie. Bardzo dużo specjalistów IT przyjeżdża z Krakowa codziennie do Katowic, wiem, bo też pracuję w Katowicach i znam tych ludzi i po prostu tam możesz zarobić więcej. Dlatego zobacz, zarabiasz więcej, kupujesz taniej, no więc Katowice będą się bardzo rozwijać, też ze względu na lotnisko, ze względu na bardzo dużo obszarów wokół konglomeracji górnośląskiej, które są na fabryki gospodarowane, tak? I duże międzynarodowe firmy przyjeżdżają i potrzebują gdzieś lokować swoje fabryki, a w Polsce mamy, prawda, jest taka tanią siłę roboczą, więc no tutaj jednak te Katowice są takim międzynarodowym kurortem, który będzie cały czas się rozwijał. Dlatego też no, inwestujemy w tych Katowicach i widzimy bardzo duży potencjał. Czyli puentując, jeżeli chcemy rozwijać swój portfel inwestycyjny, mieszkania na wynajem długoterminowy, mieszkania na wynajem krótkoterminowy, inwestowanie w nieruchomości za granicą, w takich miejscach, w których na wakacje można praktycznie jeździć cały rok, żeby te osoby inne wynajmowały te mieszkania. Może to być najem Airbnb lub tego typu oferta. No i lokale komercyjne na parterach z witrynami po to, aby wynajmować je na dane usługi. Plus ostatnia rzecz jest też taka, że wiadomo, że jak przychodzisz do dewelopera i kupujesz jedno mieszkanie, to jest różnica niż jak przychodzisz i kupujesz 5 mieszkań, więc jeżeli zależy Ci na też takich lepszych cenach, to warto współpracować już tam długoterminowo z jakąś firmą, u której możesz po prostu hurtowo bardziej kupić, albo która może Tobie jako jednemu z pierwszych dawać informacje o nowych projektach. Bo my też tak mamy kilka projektów w przygotowaniu i mam listę klientów, inwestorów takich, którzy zawsze u nas kupują, no i te osoby informujemy tak jakby przed innymi, dając im możliwość wyboru tych najciekawszych metraży. Więc tutaj warto też, jak inwestujemy w nieruchomości, to warto mieć zaprzyjaźnionych deweloperów albo mieć fajne stosunki z kilkoma deweloperami, żeby właśnie być informowanym jako jeden z pierwszych, Na początkowym etapie zakupu nieruchomości, ponieważ ostatnia rzecz, jak doskonale wiecie, proces budowy danej nieruchomości często trwa na przykład 3 lata i od momentu zakupu dziury w ziemi do momentu wybudowania cena na metrze kwadratowym może różnić się nawet do 5000 na przykładzie naszych inwestycji, czyli tak jakby to samo mieszkanie, tak, tylko w innym procesie budowy. To jest też dla Ciebie dobra wskazówka, że jeżeli chcesz inwestować w nieruchomości, to możesz kupić sobie inwestycję w takiej dziurze w ziemi u kogoś, no i 3 lata później sprzedać ją w tym samym stanie, nawet deweloperskim, w dużo droższej kwocie, więc tego typu działania też mogą zainteresować osoby, które są zainteresowane tym, jak budować swój portfel inwestycyjny. Zapraszam serdecznie do kolejnego odcinka, a Tobie, Jarku, bardzo dziękuję.
Ja również bardzo dziękuję.